Miejsce dwudzieste czwarte. Mercedes A M G G T four-door Coupe.
A M G G T four door, e, jeszcze wersja sześć trzy plus, cztery matik plus, coś tam plus i tak dalej. Chyba jedna z dłuższych nazw w obecnych <laughs> modelach samochodów.
A jestem zdziwiony, że Mercedes dopiero teraz postanowił wyprodukować Panamerę. No bo tak można powiedzieć o tym samochodzie. Natomiast nie dziwmy się. Każdy chce mieć sportowy samochód, a jeśli ktoś chce nim jeździć na co dzień, to potrzebuje miejsca dla czterech osób. Tak się zdarza.
To piekielnie szybkie auto. W tej najmocniejszej wersji ten samochód e, no dziś należy do najszybszych e, czteroosobowych samochodów na świecie.
Każda osoba może zabrać ze sobą sto litrów bagażu. czterystulitrowy bagażnik nie jest wielkim osiągnięciem, ale w aucie o tak sportowym charakterze to wynik godny podziwu. Z drugiej strony to nie jest auto rodzinne.
Oto samochód dla ojców, którzy lubią, gdy ich żonom przybywa pukiel siwych włosów po przejażdżce, a dzieci wymiotują na tylnej kanapie. Ale to wcale nie jest najlepszy z rodzinnych Mercedesów. Gdybym miał już wybierać sportowego Merca dla całej rodziny, to byłoby to A M G E sześćdziesiąt trzy S w wersji kombi.
Natomiast A M G to A M G, o czym my tutaj mamy dyskutować? Wiemy, że mamy wszystko, co najlepsze, co Mercedes mógł nam dać i że to wszystko na sto procent działa. Także jakby mnie było tylko stać na taki samochód. Hmm.
A M G G T może mieć pod maską V sześć. To miękka hybryda o mocy czterystu trzydziestu pięciu koni. Jest też oczywiście V osiem w wersjach sześćdziesiąt trzy i sześćdziesiąt trzy S. Ta pierwsza ma pięćset osiemdziesiąt pięć, a druga sześćset trzydzieści dziewięć koni.